Gdy na niebie pierwsza gwiazdka albo świeczka jej namiastka rzuci blask, wtedy wszyscy stają w koło, światło w oczach, jasne czoło, bo opłatek, Bóg i miłość są wśród nas. Wielka czułość i życzenia, skryta łezka ze wzruszenia zawsze tak. Potem barszczyk w barszczu, uszka, ryby, grzyby i kapusta. Na makiełki, na kolędy przyjdzie czas. A po Wigilii, a po kolędzie, gdy gloria w niebie, a pokój tu, domy odwiedza gwiazdor z darami, jak echo marzeń dziecięcych snów. Jak echo marzeń dziecięcych snów. Dzieci w oknie nos przy szybie, gdzie gwiazdorek tatuś wybiegł szukać go. Chyba przyszedł w samą porę, słychać dzwonek, to gwiazdorek znosi worek, pyta, czy tu dzieci są. Suchą rózgą trochę grozi, każe modlić się do Bozi, gładzi brzuch. Miło do nas się uśmiecha, ma na szyi szalik Lecha, czy spadł z nieba, czy z gór, czy za gwiazdor zuch. Bo po Wigilii, bo po kolędzie, gdy gloria w niebie, a pokój tu, domy odwiedza gwiazdor z darami, jak echo marzeń dziecięcych snów. Jak echo marzeń dziecięcych snów.
Ponieważ wielu już starało się ułożyć opowiadanie o wydarzeniach, które wśród nas się dokonały, tak jak przekazali nam ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa, uznałem i ja za stosowne, po zbadaniu wszystkiego od początku, opisać ci to po kolei, abyś przekonał się do prawdziwości tego, czego cię ustnie nauczono. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaślubionej mężowi, który miał na imię Józef z rodu Dawida, a dziewica miała na imię Maryja. Anioł podszedł do niej i rzekł.
Raduj się, pełna łaski, Pan z tobą.
Ona przestraszyła się na te słowa i zastanawiała się, co może oznaczać to pozdrowienie. I rzekł do niej anioł.
Nie bój się, Maryjo, bo znalazłaś łaskę u Boga. Otóż poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. On będzie wielki i synem Najwyższego będzie nazywany. A Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida i będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca.
Maryja rzekła do anioła.
Jakże to się stanie, skoro nie znam męża?
Anioł jej odpowiedział.
Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię jak obłok. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym, bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
Wtedy Maryja powiedziała.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa.
I odszedł od niej anioł. W tym czasie wyszło zarządzenie cesarza Augusta, aby spisać mieszkańców całej ziemi. Pierwszy ten spis odbył się za urzędowania Kwiryniusza w Syrii. Szli więc wszyscy do spisu, każdy do swego miasta. Poszedł również Józef z galilejskiego miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, które się nazywa Betlejem, ponieważ pochodził z domu i z rodu Dawida, aby zapisano go razem z żoną Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla niej czas rozwiązania.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I Urodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z szarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić.
I powiła syna pierworodnego, zawinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, ponieważ nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Matulu, w płaczu utulaj.
W tejże okolicy pasterze pełnili straż nocną i czuwali nad swoim stadem. I stanął przy nich anioł pański. Ogarnęła ich jasność Pana i bardzo się przestraszyli. Anioł zaś powiedział.
Nie bójcie się, bo zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu. Dziś w mieście Dawidowym narodził się wam Zbawiciel, który jest Mesjaszem, Panem. A oto znak dla was. Znajdziecie niemowlę zawinięte w pieluszki i położone w żłobie.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w kieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd.
A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi.
Na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Nagle przy aniele zjawiło się mnóstwo wojska niebieskiego, które wielbiło Boga, mówiąc:
Chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał.
Kiedy aniołowie odeszli do nieba, pasterze mówili między sobą.
Chodźmy do Betlejem i zobaczymy, co się tam stało, a co nam Pan zrobił.
Poszli więc spiesznie i znaleźli Maryję z Józefem i niemowlę leżące w żłobie. Kiedy to ujrzeli, rozgłosili, co im o tym dziecku powiedziano. I wszyscy, którzy słuchali, dziwili się temu, co pasterze opowiadali.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Pokój na ziemi.
Kiedy Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za czasów króla Heroda, zjawili się w Jerozolimie magowie ze wschodu i pytali.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski, bo przybyliśmy złożyć mu hołd?
Herod wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy i posłał ich do Betlejem. Wysłuchawszy króla, wyruszyli w drogę i ta gwiazda, którą widzieli wschodzącą, szła przed nimi, aż stanęła nad miejscem, w którym było dziecko. Gdy zobaczyli gwiazdę, ogromnie się ucieszyli. Kiedy zaś weszli do domu, zobaczyli dziecko z jego matką Maryją. Upadli na twarz i złożyli mu hołd. I otworzywszy szkatuły, ofiarowali złoto, kadzidło i mirrę.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i głodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać świata niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś, ogień miłości Zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Jeszcze. Możemy to jeszcze raz?
Za kominem świerszczyk spał, całą zimę przespać chciał. Obudziła go nowina, urodziła się dziecina, kto jej będzie grał. Zagraj dziecku najpiękniejszą Kołysankę, kołysankę o zielonym, ciepłym dniu. Z nut pachnących macierzanką i rumiankiem. Kołysankę, usypiankę graj do snu. Koło żłobka świerszczyk stał, na zielonych skrzypcach grał, aż do dziecka sen przywołał, sen pachnący jak zioła, dziecku w żłobku dał. Zagrał dziecku najpiękniejszą kołysankę. Kołysankę o zielonym, ciepłym dniu. Z nut pachnących macierzanką i rumiankiem. Kołysankę, usypiankę grał do snu. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obdarzony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie wspiera jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wesołych świąt!